Cześć, z tej strony Kenneth, witam w kolejnym odcinku, jesteście na kanale GraczWatch, a dziś zajmujemy się Warframe, grą na PS4, która jest dostępna również na PC, więc jeżeli macie w miarę normalnego PC-ta, możecie w nią pograć, nie na maksymalnych detalach, ale powinna wam pójść bezproblemowo. Jeśli macie PlayStation 4, to gracie w nią teoretycznie w najwyższych ustawieniach, jednak bez efektów cząsteczkowych. Czym zajmujemy się dzisiaj? Dzisiaj zajmujemy się zdobywaniem nowych postaci, zwanych tutaj oczywiście tytułowo Warframe'ami. Aby zdobyć dodatkowe postacie, możecie zrobić to na dwa sposoby. Możecie sobie taką postać albo wybudować sami, albo możecie kupić gotową za platynę. Jeżeli macie za dużo kasy, to możecie ją wysłać mi, albo kupić sobie platynę. Jeżeli macie więcej czasu, to możecie zdobyć elementy konieczne do zbudowania nowej postaci. Możecie to zrobić, pokonując bossów lub wykonując określone misje w systemie słonecznym. Tak jak tu widzicie, składowe Oberona to Oberon Chassis, Oberon Helmet i Oberon Systems. Wszystkie te trzy elementy, które wymieniłem, wypadają z gościa o imieniu Wejhek, którego można znaleźć na górze Everest na Ziemi. Jeżeli macie te trzy elementy, musicie dokupić sobie schemat, który możecie kupić w sklepie za normalną kasę. W momencie, tu widzicie właśnie teraz chodzę, każdy schemat do każdego Warframe'a można kupić za najzwyklejszą kasę, którą dostajemy za misję. Nie musicie wydać ani złotówki prawdziwych pieniędzy. Po zakupieniu tego schematu on trafia do waszej kuźni. W kuźni będzie sobie czekał, aż wy uzbieracie wszystkie elementy składowe, wtedy on się aktywuje. Żeby wybudować elementy składowe, oczywiście potrzebujecie surowców. Żeby zebrać surowce, musicie wykonywać misje i otwierać różnego rodzaju skrzynki, rozwalać różnego rodzaju przeszkadzajki, które znajdują się w levelach. Grając wystarczająco długo, będziecie mieli później tyle tych wszystkich surowców, że nie będziecie musieli się za bardzo przejmować tym, co wam jest potrzebne. Ale jeżeli potrzebujecie czegoś konkretnego, pamiętajcie, najeżdżając na konkretną planetę, zawsze macie wypisane, jakie surowce na tej planecie są dostępne. Nie wszystkie surowce oczywiście są bardzo powszechne, niektóre zdobywamy dosyć rzadko albo dosyć późno, jak na przykład moduły kontrolne. Moduły kontrolne są dosyć niezbędne, a nawet powiedziałbym wymagane, żeby zbudować wiele rzeczy w Warframe. Możecie kupić na przykład za 10 platyny taki moduł, co ja też uczyniłem, budując sobie swojego Companion Cube, w tym wypadku Dead Cube. Albo możecie po prostu rozwiązywać lub wykonywać misje, które doprowadzą was do Księżyca Europa. Na Księżycu Europa możecie później zdobywać je do woli. Ja przechodząc ten księżyc zaledwie kilka razy uzbierałem 7 modułów, co tutaj widać zresztą po prawej stronie. Kiedy już wybudujecie sobie to wszystko, w momencie zabrania z kuźni hełmu, systemów i obudowy swojego nowego Warframe'a, aktywuje wam się schemat Oberona. Aktywujecie schemat Oberona i on buduje się kurewsko długo. Kosztuje chyba 30 tysięcy, o ile dobrze pamiętam, i buduje się chyba ze 3 dni. Możecie to oczywiście przyspieszyć za platynę, ale po co? Nie widzę powodu. Możecie sobie grać czymkolwiek innym i też dobrze się bawić. Jeśli chodzi o wybudowanego Warframe'a, którego będziecie mogli zobaczyć tutaj na końcu, oczywiście zajmuje on slot w ekwipunku. Niestety, jeżeli będę chciał kolejnego Warframe'a sobie wstawić, będę musiał dokupić sloty w ekwipunku. Na szczęście nie są one tak drogie jak niektóre rzeczy, które można kupić w sklepiku za platynę, także prawdopodobnie skuszę się, bo ta gra naprawdę dostarczyła mi masę rozrywki i jeszcze pewnie masę dostarczy. Mam nadzieję, że optymalizacja samej gry będzie postępowała dosyć szybko. Więc teraz, tak jak widzicie, w momencie, kiedy wykupicie sobie schemat do Oberona, możecie go bez problemu wybudować. No i cóż, myślę, że zostawię Was z tym filmikiem teraz. Możecie sobie zobaczyć, jak wygląda cały proces, jeżeli Wam się jeszcze nie znudziło. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, jeżeli szukacie jakiegokolwiek Warframe'a, wystarczy w internecie wpisać Warframe Components i Wikipedia albo jakaś inna strona powie Wam dokładnie, gdzie możecie zdobyć komponenty do tego Warframe'a, co jest potrzebne, jaka jest nawet szansa na zdobycie tych komponentów. Także nie musicie wydawać pieniędzy na tą grę, jeżeli nie chcecie. Jedyne, co musicie mieć, to troszeczkę czasu i cierpliwości i zdobędziecie wszystko to, co można kupić za pieniądze i to wcale nie w tak długim czasie jak w niektórych grach free to play. To będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, polecajcie ten kanał znajomym, im Was więcej, tym bardziej mi się chce kręcić filmiki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Audio.com.